Witajcie, widzowie, w następnym odcinku serii Minecraft Komendy. W dzisiejszym odcinku nie będzie komend niestety, ale będzie coś innego, równie ważnego, czyli kordy. Jak widzicie, żeby otworzyć takie coś, trzeba kliknąć F trzy. O tak. Jak się to otworzy, tutaj piszę wiele rzeczy, na przykład wersja Minecrafta, ile jest F P S-ów, co, i coś bardzo ważnego, czyli dni. Żartowałem, tak naprawdę kordy. Kordy to takie, takie cyferki, które są tutaj. Tutaj widać yy, mojego tego, moją myszkę. Tutaj, tak, tutaj kordy są na przykład minus dwieście dziewięćdziesiąt pięć. To jest yy, koordynat X. Tu jest Y, czyli wysokość. Wysokość osiemdziesiąt sześć. Jak na przykład polecę sobie wyżej, to jest wysokość dziewięćdziesiąt dwa. A tu jest koordynat Z, minus dwieście, yy, ten. Na przykład jak sobie podlecę do przodu, to mi się zmieni to. Jeżeli w bok, to mi się zmieni to. Na przykład yy, są kordy minus i kordy na plusie. Na przykład mogę sobie polecieć tutaj i tu są kordy też na minusie. Ale na przykład sobie jak polecę sobie tam, yy, nie, nie tam, tylko jak na przykład sobie polecę tam, o tutaj już są kordy na plusie. O tutaj. Jeżeli, to jest podobnie jak z latami. Yy, przed naszą erą to są na minusie, po naszej erze to są na plusie. Yy, więc no, to jest całkiem łatwe. Na przykład w komendzie T P się to używa. Na przykład T P Pawpawku, yy, na przykład na kordy minus trzysta trzydzieści pięć, sto, na przykład zero. Wtedy jestem tutaj. Więc no, do widzenia.